Cześć, jak co tydzień witam Was na naszej demofarmie w Siemoniu. Dzisiaj kilka słów o desykacji rzepaku. Jak widzimy, czas biegnie nieubłaganie i bardzo szybko. Jeszcze parę tygodni temu zastanawialiśmy się tak naprawdę, co z tych naszych rzepaków wyrośnie, jak przetrwały mrozy, jak poradziliśmy sobie z problemem chorób i bardzo trudnym problemem szkodników. W tej chwili powoli rzepak wchodzi nam w fazę dojrzewania. Tutaj akurat znajdujemy się na plantacji odmiany Artemis. W tym fragmencie zastosowaliśmy uprawę klasyczną orkową i siew punktowy. Myślę, że większość z Was stoi właśnie w tej chwili przed dylematem, dosuszać rzepak czy nie, desykować go czy nie. Niestety, jeśli chodzi o dobór substancji, został nam w tej chwili tylko glifosat, więc te decyzje musimy podejmować w miarę szybko. Jeśli mieliśmy do dyspozycji preparat Reglone, tudzież jego generyki, tą decyzję mogliśmy nawet podejmować w ostatniej chwili. W tej chwili, no niestety, używając glifosatu, musimy te zabiegi wykonywać na co najmniej dwa tygodnie przed przewidywanym zbiorem. Na plantacji, na której się znajdujemy i na kilku innych polach na naszej demofarmie, będziemy się starali jednak nie stosować desykacji. Tutaj akurat mamy bardzo ładny, wyrównany łan, zero zachwaszczenia, bardzo ładnie, równo na całej roślinie. To jest cecha charakterystyczna tej odmiany. Bardzo ładnie, równo dojrzewają nam praktycznie na całej roślinie, na całym pędzie łuszczyny, więc tutaj na pewno tej desykacji nie będziemy wykonywać. Raz, że jednak chcemy walczyć o jak największy plon. Dwa, że wiemy dobrze, jak wiele w tej chwili kontrowersji wzbudza w społeczeństwie stosowanie glifosatu, szczególnie w tych momentach takich tuż przed zbiorem. Także ta plantacja jest bardzo ładna, wyrównana i tutaj na pewno desykacji stosować nie będziemy. Natomiast jakby po, po, po drugiej naprzeciwko mnie znajduje się troszkę mniejszy kawałek rzepaku i tutaj mamy niestety mniej wyrównane dojrzewanie, bardziej zróżnicowane, jeśli chodzi o mozaikę glebową. No i oprócz tego jest też trochę chwastów i jakby te wszystkie aspekty jednak będą przemawiały za tym, żebyśmy akurat na tym kawałku zastosowali tą desykację. Co nam daje jeszcze desykacja? Ci, którzy jednak chcą się zdecydować, wiedzą dobrze, że jednak dzięki temu, że mamy dosuszone rośliny, ten zbiór jest dużo łatwiejszy. Natomiast pamiętajmy o tym, to co powiedziałem przed chwilą, że jednak Każdy zabieg desykacyjny jakiś wpływ na obniżenie plonu niestety ma. Pamiętajmy też o tym, że jeżeli już zdecydujemy się na stosowanie glifosatu, niezbędne, a jest to bardzo częstym błędem, że stosujemy sam glifosat, niezbędny jest dodatek adiuwantu, który wspomoże nam działanie glifosatu, ponieważ no, rzepak to jest roślina kapustna, ma silny nalot woskowy i niestety ta substancja nie zawsze wchłania się w takim stopniu, jakbyśmy chcieli, a dodatek adiuwantu naprawdę bardzo silnie wspomaga jego działanie. Także ostateczną decyzję pozostawiamy Państwu. My jednak na tych siedemdziesięciu naszych hektarach rzepaku, jaki w tej chwili tutaj mamy, może piętnaście hektarów będziemy desykować, resztę chcemy zostawić do naturalnego dojrzewania. Musimy się też liczyć z tym, że trzeba wytrzymać wtedy psychicznie i często szybciej będziemy zbierać zboże niż rzepak, ale no myślę, że większość z Państwa też ma te plantacje dobrze ubezpieczone, więc nie, nie powinna się martwić jakimiś ekscesami pogodowymi i nie denerwować się, jeżeli ten zbiór rzepaku będzie nieco późniejszy. W końcu po to te wszystkie zabiegi owadobójcze i grzybobójcze wykonujemy, żeby maksymalizować plon z hektara, a co za tym idzie również dochód, który realnie trafia do naszej kieszeni.